Witam Was, z tej strony mówi do Was Omon. A oto kolejny odcinek naszej serii Let's Play Rayman 3 Hoodlum Havoc. Tak, zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio. O ty. Skubany. <clears throat> I tu będą akurat, tak mi się wydaje, że w tym odcinku, jeśli zdążę, będą trzy powody, dla których mówiłem, że lubię ten poziom. Dawaj, dawaj. No, masz. Pierwszy zaraz wam przedstawię. A reszta będzie już po kolei iść. Dawaj, dawaj. Teraz na żywe. Hehe. O ty, co do mnie strzelasz? Frajer. Frajer. Hehe.
Kurczę, blaszka Rayman!
Skarbonki.
Widziałeś, jakie to wielkie? Niesamowite! Mogliby się szarpnąć na winkiel.
No, można tak powiedzieć, że spore.
Co mam popylać na piechtę?
O, helikopter. Tak, i to jest właśnie taki jeden z pierwszych powodów, dla którego lubię ten poziom. Otóż ta wieża. Ona ma w zasadzie jakby takie trzy, nie trzy, co ja gadam, dwa poziomy. Pierwszy to jest ten, który widzicie. Tam zaraz wejdziemy, tylko tutaj pozbieram. Skarbonki. O, kameleon. Jest, mam cię. Dobra, wchodzimy. Ten pierwszy taki jakby poziom z dwóch polega na tym, żeby pójść na samą górę, bo na górze znajdziemy klatkę. No i ten gościu z tej klatki będzie miał coś dla nas. A potem będzie drugi poziom, który wam też przedstawię. Tak, nie zalicza nam, bo jak mówiłem w poprzednim odcinku, że powtarzam to, bo właśnie przez przypadek nadpisałem ten materiał, co przedtem nagrałem. No i już nam te klatki po prostu nie zalicza. No bo po co dwa razy nam zaliczać? Już wystarczy, że już mamy jeden. No, co jest? Jest. Dlaczego też Tao nie dodaje, mój kolega Tao nie dodaje nowych odcinków? A powodem tego jest taki, a powodem tego jest, że jego dysk twardy w komputerze jest taki trochę uszkodzony.
Spotkamy się na dole.
Nie, ja już to mówiłem chyba. Mówiłem? Dobra, jakby co powiem jeszcze raz. Jest uszkodzony.
Jeden z moich braci nadal jest w niewoli. Uratuj go, a wpuścimy cię do naszego świata.
Tak, na co on powiedział, ten drugi świat, ich świat to jest ten właśnie ten drugi poziom tej wieży. <clears throat> Jest uszkodzony jego dysk twardy. Bo pobrał jakiś dwoma programami, właśnie sprawdzał. No patrz, zapomniałem o tym. Czy jest dobry, czy działa poprawnie ten jego dysk twardy. No i wyskoczyło mu, że nie działa poprawnie, są jakieś błędy. No to oddał komputer do naprawy, no i nie ma go już przez tydzień właściwie. Dobra, skopa go weźmiemy. Przez tydzień już go nie ma. I właśnie jak on oddał ten komputer, to tamci ze sklepu oczywiście wysłali tam, żeby tam go sprawdzili. Też tymi swoimi profesjonalnymi programami, czy jest wszystko dobrze, w porządku. Im wyskoczyło, że jest. I teraz nie wiadomo, czy on naprawdę ma zepsuty ten dysk twardy, czy po prostu te programy, którymi Tao sprawdzał, są jakieś badziewne. Nie wiem, podobno są jakieś takie... Te programy są... nie są złe, one są właśnie dobre do sprawdzania właśnie takich... Do sprawdzania właśnie takich części komputera, czy działają poprawnie, czy są w dobrym stanie. Bo to właśnie przez dysk twardy podobno nie może spokojnie sobie nagrywać. Właśnie ten Fraps przez dysk twardy podobno mu nie chce działać. Że zaraz mu spadają FPS-y do 5 i nie chce mu się podwyższyć, po prostu tak zostaje. Chyba mu dadzą mu ten nowy dysk twardy, ale nie wiem, czy to pomoże, bo jak u nich to wyskakuje, że nie ma problemu żadnym z tym dyskiem twardym, to nie wiadomo, czy to coś pomoże. Ale na razie to tam. O, he. No proszę. Ominąłem jedno. Dobra, życie może będzie szybciej. Mi się wydaje, że szybciej. A, jak wiecie, zacząłem nową serię Raymana. Tak wiem, nie powinienem tak zaczynać, że pierwszej nie skończyłem, a drugą już zaczynam. Ale tam, pamiętacie jak mówiłem, dałem tam adnotację w pierwszym odcinku tej nowej serii, że nie wiem, czy tak ma być, czy mam te postaci wszystkie. Otóż nie, nie ma tak być. Problemem tego No, Globox pijany i mówi po pijanemu. Problemem tego był emulator. Tak, wszystko wina emulatora. Wszystko zepsuł, całe tam te moje problemy, że nie mogę na prawo i lewo przestawiać w menu czy coś. To wszystko była wina emulatora. Tak, to jest ten ich świat, te wieża zmieniona. Ten emulator to był, te problemy moje z grą to były błędy emulatora. I tak, pobrałem, się trudziłem też, bo nie mogłem ani właśnie włączyć tego drugiego save'a, ani trzeciego, mogłem tylko ten pierwszy. Czasami tylko mogłem, jak nie wiem, jak coś przez przypadek zrobiłem, czyli <laughs> przez przypadek. No, próbowałem włączyć drugi czy trzeci, to na przykład, nie wiem, formatowałem tą kartę pamięci, jakąś tam, nie wiem, jakąś tam wirtualną czy coś. I czasem pomagało, czasami nie. Jak pomogło, to działało i miałem dwa save'y, tyle że od początku był jeden, czyli tam 0% i był drugi też tam 0%. Ale czasami jest tak, że powracał ten mój save ten pierwszy. I potem było strasznie trudno wrócić do tego, gdzie mogłem mieć dwa save'y. Dlatego się męczyłem z tym bardzo długo. Aż w końcu postanowiłem, że pobiorę jakiś inny emulator. Może wtedy pomoże. Wtedy też próbowałem, ale coś nie działało, ale pobrałem go jeszcze raz. Ustawiałem tak, jak miało być. I się okazało, że wszystko dobrze jest. Typu. Pierwsze. Gram tylko Raymanem, nie mam innych postaci. Co mnie to cieszy. Bo taka trochę gra, że mam już wszystkie postacie, była bez sensu. Drugie, co się naprawiło, to mogę zmieniać na prawo i lewo w menu. I to też mnie cieszy, bo mogę usunąć save'a na przykład niepotrzebnego albo wyjść z gry. Drugie, co mnie cieszy, trzecie, sorry, co mnie cieszy, to jest to, że mogę włączyć każdego save'a. Drugi, trzeci, jaki chcę. I to też cieszy. Nie cieszy mnie natomiast tekstury. Ale z teksturami jest tylko problem, kiedy jest jakiś filmik, typu na przykład intro. Intro gry. Nie moje intro, tylko intro gry. Jest problem, znaczy niby można się rozczytać z tych tekstur, bo nie ma takiej jakby wielkiej różnicy. Nie no, różnica jest oczywiście, ale... O, oczywiście chciał. Ale są takie jakby Że tekstury nie są na swoim miejscu, są lekko jakby przechylone w dół albo w górę. Da się rozczytać, oczywiście to nie jest jakiś tam dla kogoś, kto by tam... Dla kogoś, kto bardzo chce zagrać w tą grę i tak dalej, to nie problem, bo to akurat taki dużego problemu z tym nie ma, bo jak już mówiłem, rozczytać się da z tych tekstur. Tak dużo poprzestawiane to one nie są. Ale dla kogoś, kto wymaga, żeby te tekstury były dobre, no to już się trzeba trochę namęczyć. Ja już też miałem próbować, ale już mi się nie chciało, bo już siedziałem nad tym wystarczająco długo z tymi emulatorami i tak dalej. No i masz minus 1 punkt. No. Ale tak jest tylko w przypadku jakichś filmików. Ale kiedy gram, tekstury wracają po prostu do normy. Już jest wszystko dobrze, tekstury są dobrze ustawione, wszystko jest jak trzeba. Nie, nie wszystko. Zawsze się musi znaleźć jakiś błąd. A błędem jest tego taki, że kiedy wiecie, w tych odcinkach, co ja nagrywałem, były tam, nie wiem, miałem te, jak one się nazywały? No te na przykład na mapie miałem różne, miałem, nie no, w czasie poziomu był obrazek Raymana w, ile pamiętam, w lewym górnym rogu chyba. Tak, był obrazek Raymana i tam te ilość zebranych lumków. Obrazka Raymana nie ma. A, i był jeszcze właśnie, obok tego obrazka Raymana był jeszcze obrazek tych lumków. I nie ma właśnie tego obrazka lumków, ani tego obrazka Raymana. Są tylko liczby. No tam obrazki, no to niby tam ten, małe piwo, ale... No i masz znowu. Nienawidzę tak czasami. I tu właśnie, ale tu jest też minus, bo nienawidzę jeździć tym butem po tej wieży, bo często, bo się można łatwo tutaj pobijać. Tak, i to był... Znaczy, aha, o tych obrazkach. Tak, i to właściwie kolejny, to też jest taki minus, mały, no nieduży, mały. I to jest też wina właśnie tych tekstur. Liczby to akurat dobrze są, bo będę wiedział, ile mam lunków już i tak dalej. I czy zbierać jeszcze więcej, żeby mieć 100%, czy nie zbierać. Na mapie, o właśnie, elektunsy, czy coś w tym stylu. Te różowe buźki. Kiedy zbiorę na mapie, nie ma tego obrazka tych buziek. I coś jeszcze było obok tych buziek. Niech pomyślę. Nie pamiętam, ale obok też coś było i też był tam obrazek. I tego obrazka też nie ma. Także właściwie wszystko gra, tylko te tekstury trochę. Da się rozczytać, niby to nie jest taki jakiś wielki problem z graniem, to nie przeszkadza, ale dla kogoś, kto by był bardzo wymagający, to mogło być kłopotliwe. No to właściwie tyle, co tam mi się udało zrobić z tym Raymanem. Mi się to podoba akurat.
Przynajmniej tyle, że nie mam już tych wszystkich postaci. A właśnie, dlaczego ja się tak za to zabrałem? A ponieważ, bo kiedy mi się udało zrobić ten drugi save, chciałem sobie pograć dalej, żeby tam się zapoznać i tak dalej, żeby... Znowu mówię i tak dalej, cały czas mówię i tak dalej, nie mogę się powstrzymać. Żebym... No właśnie. Żebym sobie pograł i się zapoznał z tym. No i kiedy ja tam skończyłem tam, gdzie była ta Lee. No to było tam przejście do jakiegoś innego świata już. No nie, no szybciej. Przejście do innego świata tam. Coś, kawałek pograłem. Kawałek tylko, nie niedługo. Tam, prawdę mówiąc, to kilka sekund to były gry i potem mi się gra cięła i to był koniec. Koniec gry, mi się wyłączał emulator. No i dlatego szukałem problemu, jaki mógłby z tego wyniknąć. Tak szukałem, szukałem, nie mogłem znaleźć, w końcu pobrałem nowy emulator i zadziałało. Działa. A czy dalej działa, to nie wiem. Ale mi się wydaje, że będzie działało dalej, bo jak nie ma postaci, a tak powinno być, to mi się wydaje, że powinno działać dalej, bo to coś emulator po prostu poprzestawiał z grą. Ten emulator, który ja miałem na początku, też był jakiś dziwny. Jakoś tak szukałem po tym, czy mogę pobrać taki emulator, nigdzie go nie mogłem znaleźć, taki jakiś dziwny. No, także to w ogóle wszystko z takich informacji. Tak, tego takiego jakby mini bossa, którego pokonałem.
Glabax! Przestań wcinać gluty z nosa! Klej kryżowy to nie jest!
To był drugi powód, dla którego lubię ten poziom. Trzeci powód to jest właśnie, że będziemy nurkować, a tam mamy bossa. Też jest fajne. I to jest właśnie ten trzeci powód. Także możemy nurkować. Nurkujemy. Właśnie, to pod wodą też jest fajne. O, czyli akurat zrobię to. Przejdę tego bossa. Postaram się to wszystko pozbierać. Przejdę tego bossa. Pójdziemy do tego lekarza. Filmik będzie. Zobaczcie, ile mam czasu. Jak zostanie, to może jeszcze zdążę zrobić tą deskę. A jeżeli nie, no to skończymy odcinek. No i będzie na tyle. No i mam bossa. Siu. Fum. Boss jest właściwie taki prosty. Jedynie co trzeba robić, to unikać tych jego laserka za pomocą takich salt pod wodą. Pokażę, o, coś takiego. Tak, jak ta bomba leci w naszą stronę, to musimy się skierować w stronę tego robocika tam. Musimy uważać na to i po prostu zrobić to salto. Bo bomba... Kurde. Zmylimy wtedy tą torpedę i uderzy po prostu tego robota. Ojej, oj, nie mogę coś trafić. No, jest.
A potem on daje taki laserek. Trzeba po prostu robić to salto, żeby ten laserek uniknąć. No i to tyle właściwie informacji do pokonania bossa. Możemy właściwie stać w miejscu i tylko zastrzelać, no możemy od czasu do czasu doberwać, no ale... No, ale głupia jest to bomba, ta torpeda. Jezus. Aj, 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 aj. Hehe. Także właśnie to, co mogę powiedzieć jeszcze z tym Rayman Origins, mam nadzieję, że to wam nie będzie zbytnio przeszkadzać, te tekstury. No bo nie, postaram się coś z tym zrobić, ale jak nic nie zdążę zrobić, no to trudno. W graniu to mi tam nie przeszkadza za bardzo. Bo filmików też dużo nie jest. Też nie wiem, przejdę do innego świata, może będzie jakiś nowy filmik właśnie. No ja chciałem ten klejnocik. Chodź tu. No, no, wyłącz się. Tak, teraz jest dłużej. Hop. No, patrzcie, patrzcie go. Jest. O, rybcia na górze się kręci. Tak, robocik upadł, 1500 punktów. Za pokonanie bossa. Tam mam iść? Nie, chyba nie. Gdzie ja tu miałem iść? Nie, jednak tam. Tak, za scaną przyszliśmy, no, kraty jakieś tam powstały. Teraz tu. To będzie... Drugi lekarz? Tak, tak, drugi lekarz, drugi. O. Jupi! No niby szkoda, że już kończyłem tę krainę, bo ona mi się strasznie podoba. Lubię właśnie te trzy powody, dlaczego ją lubię. Oczywiście ten mini boss się pojawi jeszcze gdzie indziej, nie? O, co powie?
Jesteś najfajowszy na świecie i jesteś moim najlepszym przyjacielem.
O, jak miło.
Jesteś moim najlepsiejszym przyjacielem.
Lizus, no niby tak, prawda. Lizus trochę. Pa, jakbyśmy, możliwe, że jakbyśmy tak nie tracili tego, ten -1 punkt, nie obrywania tym bossie, to może byśmy mieli 100%. O, no i tu jest kolejny taki, jak to zrobić. Musimy po prostu powystrzelać te rakiety w nich.
Tam sobie jeden stoi, nie wiem, co się dzieje. A, zapłon. Masz. Łup. A frajerz. To już koniec? A, już koniec. Tam są jeszcze klejnoty. O, i do lekarza. No, Globox, szykuj się, chodź.
O nie, ja tam nie wracam. Ten doktorek to jakiś schizol.
On powinien jeszcze krzyknąć.
Rayman, czekaj!
Dobra, to ja się wyłączam, a wy se oglądajcie.
Kurna, stary, ale trzęsawka. A po co ja tyle piłem? <laughs> Spoko, żartuję. Fąfel po fachu wyjaśnił mi fazę, kurna. Podobno wszamałeś czarnego kudrzaka. Niezła wtopa. Widzisz, czarne kudrzaki rozmnażają się jak porypane. No mówię ci, głowa mała. No nic, trzeba by ci coś zarzucić, rozumiesz, żeby mniej bolało, nie? Niezły pomysł, co? <laughs> Fajnie. Kurna, stary, nic z tego. Skubany podczepił ci się pod mózg. A ja widzisz, nie wiem, gdzie to jest. Ale znam kolesia, którego znajdzie. Mówię ci. Kozak, spec, że nie ma przebacz. No nic, spadam. Muszę pojechać na roślinki.
Luźny. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak wszyscy grają na tym Globoxie, no co on taki. Dobra, to ja na chwilę przerwę nagrywanie. I zobaczymy, ile mamy jeszcze czasu. No, to ja zawracam. Dobra, jestem z powrotem. Nie mamy już czasu. <laughs> Chwilę. Nie, to już byłoby na tyle. To już będzie koniec tego odcinka. Także komentujcie, subskrybujcie. Kończę akurat w takim... Daję wam próbkę tego, co będzie w następnym odcinku. No i to tyle. Trzymajcie się, no i czekajcie na dalsze przygody Raymana 3 i Raymana Origins. To na razie.